Witaj 22 października we wtorek w kolejnym spotkaniu ze Słowem Życia. Zapraszam. Dzisiejsza Ewangelia jest trochę wynikiem z wczorajszej, gdy już daliśmy sobie do zrozumienia, że bogactwa na ziemi nie są nam aż tak potrzebne, dlatego że nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie nasz czas. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi do nas, żebyśmy zawsze byli gotowi na to, że Pan przyjdzie, żeby nasze serca, nasze wnętrze i wszystko wokoło było przygotowane, że nigdy nie wiadomo, kiedy nadejdzie czas naszego odejścia z tego świata. I jako taki wzór osoby, myślę, która była na to gotowa, jest wspomnienie dzisiaj świętego Jana Pawła II. Ktoś, kto w swoim życiu, w swojej codzienności zawsze obdarzał innych uśmiechem. Ktoś, kto ma masę cytatów i myśli, które wypowiadał i powinny być mottem dla każdego, bo sama wiele z nich staram się wykorzystywać w codzienności. Ale myślę, że fajnym zdaniem, które mi przychodzi na myśl, jest to, żebyśmy się nie lękali i otworzyli drzwi Chrystusowi. Otworzyć drzwi Chrystusowi to znaczy być gotowym na Jego przyjście, to znaczy otworzyć swoje serce na Niego i pozwolić Mu działać, pozwolić Mu przychodzić w naszej codzienności. I myślę, dzisiaj ważne jest to, żeby trochę spojrzeć na postać Jana Pawła II jako kogoś, kto był tutaj na ziemi i kto wypełnił słowa czekania na Jezusa, bo on całym swoim życiem na to pracował i całym swoim życiem nie umiał już doczekać się, kiedy stanie twarzą w twarz z Jezusem, a zarazem był tutaj dla ludzi, kierował się tą miłością, fundamentem sprawiedliwości. On nie gromadził sobie bogactw na ziemi, bo wiedział, co jest ważne. I chciejmy tak właśnie być czuwający w codzienności naszej, być czuwający tu i teraz, nie odkładać tego na później, bo o ile wczorajsza Ewangelia mówi o tym, że bogactwa nie są tak istotne, bo nie wiadomo, kiedy przyjdzie, to dzisiejsza Ewangelia mówi nam dosadnie, że Jezus chce, żebyśmy byli czuwający i czekali na Niego. Dlatego chciejmy się tego trzymać, bo nigdy nie wiadomo. A niebo czeka. Tylko czy my będziemy na to gotowi? Bądźmy. Tego Wam i sobie życzę. I życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się.